Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić odcineczek, w którym to będziemy grać parkurki zrobione przez moich znajomych w Blockstar Planet, lecz dzisiaj akurat w Blockstar Planet Legacy i w sumie w trzech muszkieterów z taką oto ekipką, co tutaj stoi, będziemy przechodzić parkury, więc przez to, że właśnie I Love Stitch chciała, żebym przeszedł jej parkurka, no to to właśnie zrobimy i czekajcie, gdzie to tutaj było, bo ona tutaj... Yy, o to, właśnie ten parkurek chciała, żebyśmy sobie przetestowali, tak szczerze, wygląda on dosyć ciekawy, więc... Ale zanim zobaczymy film, to tak, pozdrawiam Kielkiego, Tokaboka X-Kuba, Karynowo, i Kazi dwa dziewięć sześć cztery oraz Krzysztofa. Odpowiadając na twoje pytanie, Krzysiek, to właśnie zobaczymy, czy mogę tutaj podpisać. Super. Właściciel zawartości cię zablokował. Oho. Mogę sobie w niego zagrać na spokojnie, więc dobra, lecimy z tematem. I ogólnie co, zapraszam do zasubskrybowania kanału, ponieważ jesteśmy blisko tysiąca dwustu subskrypcji na kanale. I ogólnie co, jeszcze mam pomysł, że nagrać odcineczek z Movie Star Planet dwa, lecz napiszcie w komentarzu, czy byście w ogóle chcieli. Dobra, ja wam powiem, tutaj troszeczkę mało co widać, nie powiem. Nie wiem, czy to wina też y, Legacy, ponieważ wiadomo, on troszeczkę zmienia kolorki, lecz y, w ogóle no, troszeczkę może być ciężko. Ogólnie pozdrawiam każdego, który właśnie jest tutaj. Siemka i pozdrawiam oczywiście. Zapraszam również, aha, yy, zapraszam również na mój świat parkour, chciałem powiedzieć, lecz no, czekajcie, kiedy wstawiam ten film? Bo w sumie macie czas do niedzieli, żeby tam zrobić najszybszy rekord wszechczasów i dostać nagrody. I wiem, że jedna z osób troszeczkę yy, się tam spociła, lecz może komuś by się udało tam właśnie przejść, lecz dobra, ja akurat w sumie bym mógł mówić teraz swoim prawdziwym głosem, a nie tak się bawić, ale dobra. Lubię w ogóle zmieniać swój głos. Dobra, ja w sumie będę skakał na tych bumpach, czy jak one się nazywają. Troszeczkę powiem, może być to ciężki parkour, zważywszy na to, że tak trochę mało się tutaj widzi, nie? Uff, dobra, udało mi się. Czekajcie, tu jest w sumie checkpoint. O kurczę. Nie wiem, czy w ogóle zebrałem checkpoint za pierwszym razem, jak przechodziłem, ale dobra. Omijam driftem bieda, dobra. Yy, mm, dobra, będzie dobrze. Słyszę w ogóle, że dużo osób tam umiera na, za mną. Tak jakby ktoś nie wiedział tytułu filmu, no to chodzi o to, że stworzyłem takiego oto skina, ponieważ I Love Stitch, z którą właśnie nagrałem ten materiał, stworzyła takiego oto skinka i nie wiem czemu, ale ludzie mnie szypują. Ale Koala nie umie pisać, <laughs> nie wiem. <laughs> Ale zrozumiałem spokojnie. Chciałem trochę trudny, ciemny jest. <laughs> No racja, racja, ale ten, jest dobrze. W sensie, da się przejść, no da się przejść, da się przeżyć, nie, nie ma tragedii, choć nie powiem, trochę to utrudnia to... Oj, to, że się nie widzi, trochę utrudnia, nie powiem, bo... Bo ten, bo tak.
No nie wiem, no w sensie wiadomo, moim zdaniem wzrok to jest naj... Ja pier... Dobrze, postanowiliśmy, że zmienię może parkour i wydaje mi się, że chyba najdalej pobiegłem, więc y, dobra, ja opuszczam sobie parkurek. Ale ogólnie co, był fajny, lecz no trochę ciężki. Dobra, zagram teraz w świat Wiczki, w sumie widzę, że polajkowałem jej świat, lecz to chyba dlatego, że miałem tutaj właśnie dane jej lajki za konkurs czy coś takiego, nie jestem do końca pewien, lecz sobie przejdźmy ten parkurek. Wydaje się on być prostszy, więc jak prostszy, to chyba też lepszy, ale nie wiem, w sumie o, I Love Stitch dołączyła, pozdrawiamy wiadomo, ale to już chyba się powtarzam pięćdziesiąty raz, tak szczerze. Dobra, mamy chyba rozbieżność ostrą, ponieważ przed chwilą był dosyć ciężki parkour, a teraz wydaje się być za łatwy, więc yy, no dobra, ale dobra. Ogólnie co? Ogólnie planuję również odcinki z widzami, lecz musicie napisać w komentarzu, jak wy to widzicie, ponieważ ja aktualnie yy, ten odcinek nagrywam tak, że pisałem wczoraj do osób, właśnie do I Love Stitch chyba i tak dalej, właśnie o to, że meta, easy. Yo! I właśnie pisałem, że o ósmej będę i właśnie dwie osoby również są przy mnie, więc to jest akurat spoko, lecz na przykład mam plan zrobić jakiś chowanego czy coś takiego w Blockstar Planet i po prostu by potrzebował więcej osób, wiadomo, nie? Zainteresował mnie ten parkour właśnie Kolasia YouTube, nie wiem, czy dobrze przeczytałem, lecz sobie postanowię, że go przejdziemy. sto osiemdziesiąt będzie klepać. No, teoretycznie nie jest to ciężkie chyba, pff, nie wiem, takie mam wrażenie bynajmniej. Wydaje mi się, że powinniśmy dać sobie radę z tym. Co do samych sto osiemdziesiąt to akurat to jest jeden z chyba z prostszych trików. I właśnie się wywaliłem. <laughs> Nie, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę w takie przypadki, wam powiem, nie? <laughs> Że kurczę, mówię, że to jest łatwy trik i tak dalej, a nagle ten, nie? <laughs> A nagle się wywalam. O kurczę, tutaj już dalej, im dalej w las, tym kurczę ciężej będzie, widzę. Trzeba, trzeba rozbieg zrobić z kilometra. Pyk. Teraz tam. Co? Dobra, jesteśmy ponownie tutaj. Pyk. Pyk. Oj, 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 tu będzie ciężko, ten ostatni skok może być ciężki, ale dobra, uznajmy, że wiemy, co się tutaj dzieje, nie? Pyk. Dobra, mamy metę. I jest dobrze. World Record, o kurczę, to jest nieprawdopodobna rzecz w ogóle. Kochani, co tu się stanęło? World Record, ja jestem chyba jakimś bogiem wszechczasów, że udało mi się to przejść. Ja no, w sumie nie wiem, co ja gadam. Ale dobra. Piąta minuta filmu, kurczę, jakoś to za szybko przeszło, ale...
Dobrze, zaczekamy trochę na dziewczynę, aż skończę, ale w sumie chciałbym jeszcze lepszy rekord zrobić, więc postaram się tutaj y, wlecieć na pełnej, więc dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, mamy to, mamy to też. To jest ciężki skok również, ale dobra, u- uda się, uda się. Nie umiem zrobić ostatniej, no dobra, no ona była akurat najcięższa, ale wszystko da się zrobić. W sensie, to jest akurat możliwe do zrobienia, więc to jest akurat możliwe do zrobienia. Fuck. Kurczę. No nie, nie mogę tak zostawić. Kurczę, no przecież nie byłem jeszcze w lawie, no. Halo, gra. Ej, no teraz też, to o co chodzi? Jesteśmy! I mamy kolejny world record, dobra. Dobra, ostatnim chyba parkurkiem, którego przejdziemy, to będzie stworzony przez Marcela. Więc tak on się prezentuje. Arbuzowy parkour. Znam jednego typa, co lubi arbuzy, ale ten... Nie wiem w sumie po co miałem to mówić. E, dobra, przejdziemy sobie go na spokojnie. Będzie to ostatni parkurek. E, jeżeli twój parkur nie pojawił się w odcinku, to nie znaczy, że ciebie nie lubię, czy coś takiego, nie jesteś moim znajomym, tylko po prostu nie powiem, ale ich trochę mam i no po prostu przychodzę osoby, co mam praktycznie pierwsze z góry, więc po prostu takie, co często do mnie dosyć pisały, czy coś takiego, ale no, jeżeli, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, kogo parkour przejść, nie wiem, w odcinku i napisać w komentarzu wasz nick z Blockstar Planet, to sobie mogę przejść na odcineczku, lecz nie mówię za bardzo, bo nie wiem sam, kurczę, ile tutaj, e, ile właśnie takich odcinków jeszcze będą się pojawiać właśnie z oceniania i przechodzenia w sensie parkurków od y, znajomych, bo nie powiem, ale mam am- ambitniejsze plany na content niż przechodzenie samych parkurków, lecz wiadomo, czasem można sobie taki luźniejszy materiałek właśnie zrobić. <coughs> Też nie lubię jeść arbuza, I Love Stitch pisała, że też nie lubi, no to trzeba było jej odpisać, ale widzę, że skoro arbuzowy parkour, no to trzeba go będzie przejść, ale no nie wiem. No widzę, że nie jestem jedyny. Dla co niektórych arbuz to jest najlepsze jedzenie, dla, co, dla mnie na przykład nie. Dobra, ale tutaj mamy taką drabinkę śmieszną. Bardzo się uśmiałem na niej. Muszę od nowa całego przejść. Oh my god. Marcel, coś ty odwalił. <laughs> Nie no, pozdrawiam, ale kurde. Chłopie. Co to jest? W sumie mnie zastanawia, kiedy Marcel w końcu będzie nagrywał na YouTubie. Na YouTube w sensie z Blockstar Planet, bo wiem, że jakieś shorts robi, ale ten... No nie wiem, co tu się dzieje. Fajny parkurek, lecz ten poprzedni mi się też podobał, bo był taki bardziej skillowy, choć z drugiej strony... Nie wiem. No, ale checkpointów tutaj nie ma, no. Kurde, chłopie. Co tu się odwala? Jak zginę jeszcze raz, to nie wiem, czy mi się <laughs> będzie chciało przejść drugi raz. Ala koala, wyprzedzamy ciebie.
Ty na tym koniku widzę rumakujesz, ale ja ci mówię, buty szybsze. <laughs> Nie no, tak na serio to wiecie, każdy ma swój sposób poruszania się w Blockstar Planet. No i moim sposobem jest to, żeby szybko napierdzielać. No i tak robię. Tego się trzymam. Tymczasem pierwszy parkour ten w nocy od I Love Stitch. No, tam może nie było za szybko. Ale nie no, tu checkpoint jakiś by się przydał. Choć może to właśnie taki jest, taki jest pomysł twórcy, że tu ma być ciężej. Nie, ale tak na serio tu się da przejść? Hmm. No nie wiem, kurde. sto osiemdziesiąt jakąś taką dziwną trzeba było zrobić, no dobra. Choć nie powiem, to nie jest najprostszy skok w tej grze, lecz da się go zrobić. Nie wiem, czy ja skoczę po jeden, jak można po dwa na luzie. Jak nie po trzy by się dało, ale dobra, nie będę chciał tego próbować, bo tak jak mówię, nie mam checkpointów. I Love Stitch opuściła, no kurczę. Nie wiem, czy ona go przeszła, czy Ala Koala opuściła. No co ze mną, no. Przecież nie skończyliśmy go jeszcze chyba. Chyba że tak, nie wiem w sumie co, jak dziewczyny. Nie no, przecież ale Koale przed chwilą doganiałem. Nie jestem pewien do końca, ale jest fajnie. Nie wiem, na czym ja skaczę, to wygląda jak zwierzak, ale to jest dynia. W sensie ten. Jaka dynia, nie wiem. Kurde, dygam się obok ściany biegać. No właśnie, co za gówno! Pozdrawiam jeszcze ludzi z Nexusa i no, ogólnie co, to by było na tyle. Nie wiem, gdzie w sumie dziewczyny zniknęły, chyba w backroomsy wskoczyły. Te, co z, z, z nimi przed chwilą grałem w parkour, lecz to by było na tyle, tak jak mówiłem, więc na razie.